Hej, dzisiaj chciałem porozmawiać o pewnym przypadku mojego kolegi, z którym kiedyś porozmawiałem i miał dosyć duży problem, bo walczył z tym, aby jego firma utrzymała się na powierzchni i żeby nie zbankrutował. Oczywiście wiązało się to z pewną restrukturyzacją, jak to pięknie brzmi, jego firmy. A ta restrukturyzacja polegała na tym, że zwolni kilka osób. Właściwie jego cała firma liczyła jakieś 9 osób, a chciał zwolnić 5, czyli ponad połowę. I czym tak naprawdę zajmował się ten kolega? Był przedsiębiorcą i prowadził sklep. To był sklep wysyłkowy, który skupiał się głównie na własnej platformie sprzedażowej na e-sklepie oraz promował swoje produkty na Allegro, jednak posiadał jeszcze tak zwany sklep stacjonarny, który był umiejscowiony w dosyć niewygodnej przestrzeni, o której mało kto wiedział, gdyż był schowany pomiędzy starymi kamienicami i było trzeba wiedzieć, że ten konkretny sklep tam się znajduje. Po prostu nie było żadnej mapki czy czegoś podobnego, co by jednoznacznie wskazywało, że ten sklep tam istnieje, można do niego zajść i zakupić asortyment. Ale ludzie, którym zależało na odbiorze towaru, doskonale znali tą okolicę, ale o tym za chwilę. Przechodząc do samej obsługi sklepu i tych 9 osób, które pracowały, to 3 osoby pracowały na tak zwanym magazynie, 3 osoby na sklepie stacjonarnym oraz 3 osoby w biurze, obsługując konta Allegro oraz wystawiały dokumenty dla firm kurierskich dla tych towarów, które zostały zakupione poprzez online, czyli albo na Allegro, albo w sklepie online'owym, który ten kolega prowadził. I problemem była lokalizacja wszystkich trzech, można powiedzieć, siedzib tego kolegi, gdyż sklep mieścił się na innej ulicy, magazyn na drugim końcu miasta, a jeżeli chodzi o biuro, mieściło się w samym centrum, gdyż był dobry dojazd do magazynu i do sklepu, które kolega czasem odwiedzał.
I jak już tutaj można zauważyć, dochodziło do pewnego rodzaju problemów logistycznych, bo jak przewieźć towar z punktu A do punktu B, jeżeli ktoś zamówił odbiór takiego asortymentu na miejscu, na przykład na magazynie było trzeba go spakować, wsiąść w prywatny samochód. To akurat robił kolega, który przewoził ten asortyment w swoim samochodzie właśnie z magazynu do sklepu, aby ludzie mogli to odebrać. I najciekawsze było również otwarcie poszczególnych działów tej firmy, gdzie sklep stacjonarny funkcjonował najczęściej od 10 do 18 w takie dni powszednie, gdzie cały czas były 3 osoby. W weekend, gdzie sklep był otwarty od 10 do 14, były tylko 2 osoby. A jeżeli chodzi o sam magazyn, to od poniedziałku do piątku on funkcjonował od 7 rano przez 8 kolejnych godzin. Chodziło o to, że na magazyn podjeżdżał jakiś kurier, wrzucało się do niego cały asortyment zakupiony na platformach online'owych. Gdy kurier odjeżdżał, można było zamknąć magazyn. I moje pierwsze pytanie do kolegi, dlaczego właściwie takie godziny otwarcia? Bo no nie oszukujmy się, to są standardowe godziny, kiedy właśnie wszyscy przychodzą, kupują i tym podobne. I właśnie taką dostałem odpowiedź. No bo wszyscy tak mają otwarte. Bo piekarz tak otwiera swoje sklepy, czy inna konkurencja również ma otwarte sklepy właśnie od 10 do 18. I kolega jakoś nie był w stanie wyjść z tego myślenia, że właściwie sklepy mogą być otwarte w trochę innych godzinach, czy nawet w trochę inny sposób można byłoby zorganizować pracę tych osób. I gdy zacząłem drążyć ten temat, dopytywać się właściwie czemu od 10, no bo potencjalni klienci mogą przyjść i kupić ten asortyment w sklepie, który był, tak jak wspomniałem, ukryty pomiędzy blokami i nikt nie wiedział, że tam ten sklep się znajduje. Nie było żadnej reklamy, żadnego szyldu, nic. Po prostu drzwi dosyć stare i obdrapane, ale mimo wszystko kolega twierdził, że jacyś klienci tam przychodzą i kupują ten asortyment między 10 a 18. Kolejne pytanie, dlaczego magazyn jest czynny do 15? I tutaj już odpowiedziałem na to pytanie, bo kurier przyjeżdża i właściwie po zapakowaniu tego kuriera magazyn jest zamykany. No i kolejne pytanie, czemu dwie osoby w sobotę?
No bo więcej nie trzeba, pracuje się tylko przez 4 godziny. To dwie osoby nie wystarczą, przecież jest mało pracy w tą sobotę i ludzie raczej przychodzą sobie odpocząć na weekend. I zaproponowałem koledze, żeby zrobił pewnego rodzaju remament swoich wszystkich godzin ludzi i asortymentu, który jest sprzedawany. To znaczy, ile osób przychodzi na przykład do tego sklepu stacjonarnego, skoro potencjalni klienci kupują przed 12, po 15, ile osób jest w weekend i ile sprzedaje na Allegro, ile sprzedaje stacjonarnie, czy może ten sklep jest warty tego, żeby go utrzymywać, czy może nie, może powinien zmienić swoje podejście do całego tego przedsięwzięcia i w trochę inny sposób zacząć zarządzać tymi zasobami, które już ma, czyli te 9 osób i ten cały asortyment, który jest na magazynie, bo może traci pieniądze w tych miejscach tylko dlatego, że ma jakieś dziwne przyzwyczajenia. I tak, kolega miał bardzo dziwne przyzwyczajenia z tą godziną 10-18, dzięki czemu tracił bardzo dużo pieniędzy na utrzymanie całej tej infrastruktury, którą sobie wymarzył, bo okazało się, że do 15, czyli przez dosyć długi okres czasu, kiedy jego sklep stacjonarny jest otwarty, przez 6 miesięcy przyszła tylko jedna osoba, która kupiła cokolwiek w tym sklepie. Czy warto więc mieć otwarty sklep od 10 do tej 15, skoro przyszła tylko jedna osoba? Wydaje mi się, że nie i można byłoby już w inny sposób zagospodarować cały ten lokal, czy nawet pomyśleć o innej infrastrukturze i innym umiejscowieniu tych wszystkich lokali, które posiadał. Dodatkowo okazało się, że po 16 jest największy ruch właśnie w tym sklepie, bo ludzie przychodzą po odbiór wszystkich rzeczy, które kupili na Allegro. Zaznaczali po prostu odbiór osobisty i przychodzili wtedy do tego sklepu stacjonarnego odebrać. Nie chcieli, aby kurier im przywiózł tą rzecz. Woleli po prostu podejść i zobaczyć, co kupili. Więc czy warto było mieć otwarty sklep do tej, powiedzmy, że 10, 16, tylko po to, żeby osoby przyszły, tylko po to, żeby przyszły odebrać to, co kupiły na platformach online'owych?
To kolega już sam sobie odpowiedział i okazało się, że w sobotę w tym sklepie jest największy ruch. O ile przez cały tydzień od poniedziałku do piątku praktycznie nikt nie przychodził, a w sobotę były tylko dwie osoby, które niejednokrotnie musiały obsłużyć do 6 klientów w ciągu godziny, gdzie ci klienci zaczęli dosyć dużo się dopytywać i naprawdę te osoby traciły sporo czasu na jakieś wyjaśnienia i tym podobne, nie mając czasu nawet zjeść czy zrobić sobie jakąś małą przerwę, bo cały czas był jakiś ruch na sklepie. Kolega wprowadził w tej swojej małej firemce delikatne zmiany. Połączył magazyn i biuro. Okazało się, że właściwie istnieje taka możliwość, jest taki lokal, który można wynająć za mniejszą cenę na uboczu miasta, dosyć dobrze skomunikowana z całym miastem, więc nie było problemów, jeżeli chodzi o osoby, które gdzieś mieszkały na obrzeżach, mogły dosyć łatwo i szybko dojechać. Niektóre były z tego faktu zadowolone, inne trochę mniej. Dodatkowo przebudowa całej infrastruktury magazynowo-zamówieniowej, gdyż osoby mogły teraz odbierać swoje zamówienia właśnie na magazynie. Było przygotowane specjalne miejsce, gdzie zamówienia, które są do odbioru osobistego, były odkładane na specjalną półkę i po 16 osoby przychodziły i odbierały swoje zamówienia, co pozwoliło na rezygnację z tego sklepu stacjonarnego, który nie przynosił żadnego profitu i dodatkowo generował dosyć duże koszty, bo wynajęcie jakiejś przestrzeni na sklep jednak nie należy do najtańszych. No i najbardziej restrykcyjna zmiana. Kolega zwiększył ilość osób pracujących w sobotę do 4 i wydłużył godziny pracy tego magazynu sklepu, aby ludzie mogli przyjść i zakupić coś osobiście. I nagle okazało się, że sobota stała się dniem, w którym na sklepie stacjonarnym był największy zysk. Czasem dobijał nawet do tego samego zysku, jaki kolega miał ze sprzedaży online'owej na Allegro. I w konsekwencji po kilku miesiącach takiej małej zmiany, zastanowienia się nad tym, jakie godziny są tracone tylko na to, żeby zapewnić jakąś przestrzeń, bo wszyscy tak robią. Chodzi o te godziny otwarcia sklepów od 10 do 18, gdy kolega z nich zrezygnował i przeprowadził tą restrukturyzację, to nagle miał tyle zamówień, że musiał zatrudnić dodatkowe osób i nagle jego firma z 9 rozrosła się do 21. I to wszystko tylko temu, że zrobił sobie mały przegląd, gdzie potencjalnie traci pieniądze i gdzie może zaoszczędzić czas swoich własnych pracowników, gdzie może ich przesunąć bez utraty jakiejś jakości na produktach czy obsłudze klienta. A jeżeli jesteś zainteresowany tym, jak zarządzać sobą w czasie, to zachęcam do odwiedzenia mojego kursu o zarządzaniu sobą w czasie. I to tyle w tej pogadance. Zapraszam za tydzień.